Już w piątek rozpocznie się ósma edycja festiwalu Piła czuje bluesa. Na pilskich płotkach spotka się śmietanka europejskiej sceny muzycznej.
Festiwal odbywa się w tym roku przez 3 dni. Zapraszamy Państwa już 7 czerwca. Rozpocznie zespół Summer River Blues, który później zainicjuje jam session. Muzycy z całej Polski już będą na płotkach właśnie w tym dniu. Kolejny dzień, sobota i niedziela przyniosą po 4 koncerty.
W międzyczasie odbędzie się wystawa zdjęć Jacka Mójty, który poprowadzi jednocześnie warsztaty fotografii koncertowej. Muzycznie zrobi się także w Regionalnym Centrum Kultury w Pile. W sobotę o godzinie 17 odbędzie się premiera musicalu Akademia Marzeń w wykonaniu uczniów studia piosenki ST. Spektakl opowie o trudnościach młodych osób we współczesnym świecie oraz
O akceptacji, o zrozumieniu, o takich problemach, które dotykają dzieciaki każdego dnia w szkole. I to jest bardzo modny temat, o którym się dużo mówi, ale jeszcze nigdy chyba się o nim nie śpiewało.
Również w sobotę o godzinie 14 na Militarny Dzień Dziecka zaprasza Pilskie Muzeum Wojskowe. W programie wiele ciekawych wydarzeń. Wojskowa przygoda, czyli terenowy rodzinny tor przeszkód, wystawa sprzętu strażackiego i pojazdów amerykańskiej armii, pokaz samolotu Dromader oraz prezentacja jedynego zachowanego w Polsce militarnego gokarta. Główną atrakcją będzie jednak przelot myśliwca SU-22.
Tego w powietrzu u nas nie było przez lata. Może gdzieś tam na dużej wysokości przelatywały Su-22, ale rzeczywiście odzwyczailiśmy się od tego, ci, którzy pamiętają, a ci, którzy mają dzisiaj 20 i 20 parę lat, po prostu w życiu tych samolotów nie widzieli.
Sportowy weekend zapowiada się w Chodzieży. Tam na Jeziorze Miejskim odbędą się motorowodne Mistrzostwa Europy. Na starcie pojawi się czołówka najlepszych motorowodniaków Starego Kontynentu z Cezarym Strumnikiem na czele. Tym razem zawodnicy zmierzą się na nowej trasie.
Po 40 latach praktycznie pływania po tej samej trasie zmieniliśmy lokalizację startu. Start będzie teraz tutaj z ostatniego klubu żeglarskiego, czyli z klubu Opty. Pozwoli nam to na wydłużenie pierwszej prostej startowej.
To pozwoli kibicom na lepszą obserwację zawodów. Z kolei na zielonych terenach przy Mosir odbędzie się kolejna edycja Chodzieskich Targów Gospodarczych. Wieczór swoim koncertem zakończy belgijska gwiazda muzyki tanecznej Denzel.